W poniedziałek w Kępnie otwarto biuro poselskie poseł Bożeny Henczycy z Platformy Obywatelskiej. Z okazji uroczystego otwarcia biura w Kępnie przebywał przewodniczący klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej poseł Rafał Grupiński oraz poseł Mariusz Witczak. Po uroczystym przecięciu wstęgi parlamentarzyści spotkali się z dziennikarzami. Rolę gospodyni pełniła Ewelina Pielec, która została asystentką poseł Bożeny Henczycy.
Minął właściwie niecały miesiąc od czasu, kiedy złożyłam ślubowanie w Sejmie i właściwie przez ten czas był całkowicie poświęcony na prace organizacyjne, a jak wiadomo, no nie jest to, jest tego mnóstwo do zrobienia. Ale był to też czas, żeby już wstępnie zastanowić się i w jakiś sposób zaplanować swoją pracę poselską. Jestem członkiem dwóch komisji sejmowych, Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. I nie ukrywam, że pracę w tych komisjach zamierzam wykorzystywać jako narzędzie do wspierania naszego regionu. Jest rzeczą oczywistą, że jako osoba pochodząca ze wsi i jednocześnie będąca wiele lat samorządowcem, znam potrzeby mieszkańców tak zwanej prowincji, którą, no nie ma co ukrywać, jesteśmy.
Powiedziała poseł Henczyca. Podczas spotkania zapowiedziano walkę o odbudowanie silnej pozycji Platformy Obywatelskiej w regionie. Poseł Rafał Grupiński przyznał, że start w niedawnych wyborach samorządowych działaczy Platformy Obywatelskiej pod innym szyldem był błędem.
Nie ukrywam i mówiłem to naszym szefom Platformy w powiecie, ale też w kilku miejscach w Wielkopolsce, gdzie to się zdarzyło, że jestem przeciwnikiem tego, by nie iść pod szyldem Platformy. I uważam, że jakieś koszty się tego wtedy płaci, bo jednak wyborca poszukuje szyldu, który zna. Nasz wyborca przyzwyczajony do Platformy, szczególnie wyborca, <clears throat> który głosuje na nas chociażby w wyborach parlamentarnych. Myślę, że wystarczy zrobić porównanie statystyki głosowań na Platformę w wyborach parlamentarnych w powiecie kępińskim i w sytuacji, kiedy powstaje inny komitet niż Platforma, by zobaczyć różnicę. Niezależnie od tego, że to są różne głosowania, prawda, i różne wtedy działają też emocje i cele, że jednak te różnice są spore i warto wrócić do tego szyldu i mam nadzieję, że w następnych wyborach samorządowych szyld Platformy będzie tutaj szyldem ponownie obecnym.
Czyli to był błąd, tak?
Uważam, że to był błąd. Tak, uważam, że to był błąd, mówię o tym otwarcie.
Przewodniczący klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej nie będzie domagał się wyciągnięcia konsekwencji w stosunku do kępińskich struktur Platformy.
Nie, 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 nie. Tutaj taka była prośba i była zgoda. Była prośba, żeby pójść pod takim, a nie innym szyldem. Była na to zgoda, chociaż jak mówię, moje zdanie było odmienne.
Biuro poselskie Bożeny Henczycy mieści się w Kępnie w Rynku.